Kamera, akcja, Lexi! Cześć, jestem Lexi, a to moje własne kino. Bardzo dawno temu w filmach wcale nie było dźwięku, więc co chwilę pojawiały się plansze, na których było napisane, co mówią bohaterowie.
Cięcie.
W niemym filmie mojego przyjaciela Toma też są takie napisy, ale bez obaw, te napisy będą czytane głośno. Miłego oglądania! Niepozorny sprzątacz.
Akcja! Cięcie! Mówię po raz ostatni. W tej scenie spada ci wiadro na głowę. Ślizgasz się na bananie i dostajesz tortem w twarz. Wszyscy proszę na przerwę. No, proszę pana, niech pan posprząta, żebyśmy mogli kręcić od nowa. Ale to było śmieszne. Taki talent trzeba pokazać światu. Zechce pan zagrać w filmie? Akcja!
Koniec.
Nie mogę się doczekać naszego kolejnego filmowego spotkania. Do zobaczenia niedługo. Kamera, akcja, Lexi!